Pracuję w tej samej firmie od ponad piętnastu lat. Znam każdy pokój, każdą twarz, każdy regulamin. Rutyna stała się dla mnie wygodą, a szacunek, który zdobyłam, pozwolił mi tam pozostać, stabilnie, nawet pomimo zmian. Ale nic nie przygotowało mnie na jej przybycie. Fernande. Nowa kierownik projektu. Plotka krążyła już tydzień wcześniej. Doświadczona kobieta z São Paulo, twarda, ale elegancka. Kiedy zobaczyłam ją po raz pierwszy na spotkaniu personelu, zrozumiałam, że plotki były skromne. Miała nieco ponad czterdzieści lat, stanowcze spojrzenie, skromny ubiór, wysokie obcasy i starannie upięte włosy. Ale najbardziej uderzyło mnie to, jak na mnie spojrzała, kiedy się przedstawiłem, jakby już wiedziała, kim jestem. Jakby na mnie czekała. Przez pierwsze kilka dni Fernande zachowywała nienaganny profesjonalizm. Ale spojrzenia nie ustawały. Te dodatkowe sekundy kontaktu wzrokowego. Lekkie przechylenie głowy, kiedy mówiłem. Sposób, w jaki dyskretnie podchodziła, żeby przeglądać arkusze kalkulacyjne obok mnie. Subtelne, ale przepełnione intencją. Stawiałem opór. W końcu była moją przełożoną. Co więcej, w powietrzu wisiało napięcie, które mogło eksplodować w każdej chwili. Jeden fałszywy krok i wszystko mogło się rozsypać. Ale ona o tym wiedziała. I zdawała się rozkoszować niebezpieczeństwem. Pewnego piątku, pod koniec dnia pracy, pojawiła się w moim biurze z dwoma kieliszkami i butelką wina. Ciężki tydzień. Musimy odpocząć. Tylko toast. Między dorosłymi. Byłem zaskoczony. Ale zgodziłem się. Zamknęliśmy drzwi. Spokojnie nalała wino. Usiadła naprzeciwko mnie i skrzyżowała nogi. Jej spódnica dyskretnie się uniosła. Wiedziała. Lubię ciche miejsca, powiedział, patrząc mi prosto w oczy. Ujawniają one prawdę, którą skrywają słowa. Milczałem. Podeszła trochę bliżej, spojrzała na regał za mną i powiedziała. Masz dobre książki. Widać, że głęboko obserwujesz świat. Podoba mi się to. Powietrze stało się gęste. Czy istnieje zasada mówiąca, że menedżer i analityk nie mogą się widzieć poza tym miejscem? Oficjalnie nie. Ale wiesz, jak ludzie gadają. Nie obchodzi mnie, co mówią. Uśmiechnęła się. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, powoli wstała, podeszła do drzwi i przekręciła klucz. Potem wróciła, spojrzała na mnie i powiedziała. Mam już dość powstrzymywania się. A ty? Pocałowaliśmy się tam.
Intensywnie. Przyciągnęła moją twarz mocno do swojej. Jej usta były ciepłe, zdecydowane. Jej dłonie poruszały się bez poczucia winy, bez wahania. To, co zaczęło się w jej oczach, teraz stało się czynem. Nie przekroczyliśmy wtedy granicy. Nie tam. Ale ona dała jasno do zrozumienia. W przyszłym tygodniu będę w pobliskim hotelu na audycie. Jeśli chcesz porozmawiać, klucz będzie w recepcji. Na moje nazwisko. I odszedł. Cały weekend spędziłam na rozmyślaniach, rozdarta między rozsądkiem a pragnieniem. W poniedziałek przywitaliśmy się, jakby nic się nie stało. Ale atmosfera była bardziej elektryzująca niż kiedykolwiek. W środę o dziewiętnastej zaparkowałem samochód przed hotelem. Podszedłem do recepcji i podałem jej nazwisko. Recepcjonistka wręczyła mi kartę do pokoju, nawet nie patrząc mi w oczy. Jakby już wiedziała. Dzień dobry. Pukanie do drzwi. Fernanda otworzyła drzwi, ubrana w czarny szlafrok i trzymająca szklankę. Miała rozpuszczone włosy, co stanowiło odejście od jej zwykłej, sztywnej pozy biurowej. Trochę to trwało. Wszedłem. Zamknąłem drzwi. Zostawiła szklankę na stole. Podeszła i zdjęła mi kurtkę. Spokojnie. Spojrzeliśmy sobie w oczy. Dziś nie jesteś moim analitykiem. Dziś jesteś tylko mój. To, co wydarzyło się w tym pokoju, było spotkaniem dorosłych, którzy dokładnie wiedzieli, czego chcą. Bez wstydu. Bez gierek. Fernande była stanowcza. Opanowała rytmy. Prowadziła mnie jak ktoś dyrygujący orkiestrą. Eksplorowała mnie jak ktoś, kto z pasją czyta starą książkę. Każda krzywizna jej ciała zdawała się skrojona na miarę, by zakłócić mój rozum. I zadziałało. Spędziliśmy tam godziny. Czas zdawał się stać w miejscu. Kiedy nastał świt, ona wciąż leżała obok mnie na brzuchu, z rozczochranymi włosami i delikatnym uśmiechem na ustach. Nie rób sobie nadziei, powiedziała. Ale też nie próbuj udawać, że to była po prostu pomyłka. Wracamy do rutyny. W biurze wszystko było normalnie. Wymienialiśmy zimne maile, ciepłe spojrzenia i wiadomości po godzinach. Widywaliśmy się raz w tygodniu. Czasem w moim samochodzie, czasem w mieszkaniach, które wynajmowaliśmy na godziny. Zawsze z ostrożnością. Zawsze z pragnieniem. Ale z czasem zaczęły pojawiać się pierwsze oznaki. Inni koledzy zaczęli zauważać, że coś jest nie tak. Jej nadmierna życzliwość wobec mnie. Moja nieobecność w tym samym czasie co jej. Tu komentarz, tam szept. Aż pewnego dnia zadzwonił do mnie dział H R, żeby porozmawiać. Ktoś złożył anonimową skargę. Nic nie zostało potwierdzone. Tylko ostrzeżenie dotyczące zachowania.
Powiedziałem, że to plotka. Że nic się nie stało. I że przestrzegamy wszystkich zasad. Przełknęli wymówkę. Ale Fernande była wstrząśnięta. Myślę, że będziemy musieli na chwilę się zatrzymać. Chcesz? Zawahała się. Ale potem powiedziała. Nie. Ale muszę. Spotkania ustały. Jednak napięcie pozostało. Na spotkaniach mijaliśmy się i odwróciliśmy wzrok. Cisza między nami przemawia głośniej niż jakakolwiek rozmowa. Tęskniłem za nią. I ona też. Miesiąc później wysłał mi krótką wiadomość. Wczoraj w biurze. Jadę do innego miasta. Przyjedź, jeśli chcesz. Ten sam hotel. Poszedłem. Oczywiście, że poszedłem. Była inna. Bardziej spokojna. Bardziej emocjonalna. Pocałowała mnie, jakby na pożegnanie. I wyszeptała mi do ucha. Zgubiliśmy się w złym czasie. Ale jeśli świat jest sprawiedliwy, znajdzie sposób, żeby nas zjednoczyć we właściwym czasie. I zniknął z mojego życia. Dziś, gdy słyszę stukot obcasów jakiejś nowej menedżerki na korytarzu, wciąż mam nadzieję, że to ona. Ale wiem, że jest tylko jeden typ kobiety, która kiedykolwiek wytrąciła mnie z równowagi, nie podnosząc głosu. A jej już nie ma. Jeśli ci się spodobało, zostaw komentarz, to bardzo pomoże kanałowi. Zostaw też lajka i subskrypcję naszego kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.